Cześć, dzisiaj wybrałem się na SSP w Kulicach Tczewskich, a Kulice znajdują się w województwie pomorskim, powiecie tczewskim, gminie Pelplin. Dawniej było to województwo gdańskie, a konkretnie to w latach 1975-1998.
Po prostu zobaczymy, co będzie robić. Z tego intra i będę zdawał dla was relację Mati08.
Także zaczniemy od prezentacji tego SSP. Kategoria B wyposażona jest w trzy sygnalizatory typu EHZ-75, ED1. Proszę bardzo, sygnalizatory są wszystkie żarówkowe. Rogatki typu EG3 generacji pierwszej z drągami Bombardier. Oprócz tego mamy monitoring, lampy. No, przenosimy się. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 131, a tak dokładnie na 472 km i 100 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Tczew i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Pelplin. O, jedzie jakiś składzik kolejny. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Bydgoszcz i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Morzeszczy. Tak wygląda ten oto przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo, mamy tutaj pozostałe dwa sygnalizatory i jeszcze tutaj mamy kontener Bombardiera. I mamy tutaj taki budynek, który jest bardzo ładny i no w sumie pasuje do klimatu tego miejsca. Także dobrze. Z tego przejazdu to już wszystko. Zapraszam Was na przelot jakiegoś składu.
Przeleciał nam byk z węglem. Także dobrze, to już by było na tyle, a z tego miejsca zdawał dla Was relację Mati08, cześć!